Pozdrawiam wszystkich Polaków!
Zaczynamy od tabeli pierwszej ligi, bo nic więcej z tamtej klasy rozgrywkowej z trzeciego tygodnia nie mamy. A tam liderem O R Meble Ogrodowe, który w zeszłym sezonie walczył o utrzymanie. Po meczu mniej mają zeszłoroczni medaliści Baumit i Napromieniowani. Bez punktów oba Fulanito i Core Services. Teraz na wprowadzenie w tematy drugiej ligi pomeczowy wywiad zawodnika K S Widawa z meczu, z którego skrót dostępny jest na kanale.
Ja mam z tobą mówić?
Standardowo trzy do jednego w pewnym momencie.
No, no wiesz, to jest taka bezpieczna przewaga nasza.
Bezpieczna, która okazuje się później niebezpieczna.
Wiesz, to, za, to zależy, bo my nie umiemy utrzymać wyniku i to jest dla nas coś nowego. Bo my zawsze byliśmy drużyną, która goniła wynik, a my nagle mamy prowadzić grę i to my się w tym gubimy. To jest tak, jakbyś kazał yy, Seanowi Dyche'owi i jego Burnley prowadzić grę z Liverpoolem.
To dlaczego dzisiaj się nie pogubiliście?
Dzisiaj się nie pogubiliśmy, bo przyszedł Tomasz Słowiński. I każdy grał na sto procent, żeby pokazać mu, żeby już więcej nie przychodził.
A to...
Colian Team przegrywał już zero do czterech z Kasztaniakami, żeby ostatecznie wygrać. Co prawda czarni jeszcze ze stanu cztery cztery wybili się na prowadzenie, ale nie uchronili się przed dwoma ostatecznymi ciosami. Colian Team F C Kasztaniaki sześć do pięciu. Pierwszą wygraną zaliczył w sezonie Astech, ogrywając Tork. Szybka wymiana ciosów w pierwszej połowie, a w drugiej długi przestój przy ugruntowanej przewadze. Dopiero w końcówce Astech dobił jeszcze rywala. Tork Astech pięć do dziewięciu. Przegrywając z Astechem, Tork był już po pierwszej wygranej, którą odniósł w tym samym tygodniu. Ich rywalem była najsłabsza jak na razie ekipa drugiej ligi. Już do przerwy pięć do jednego, a z upływem czasu przewaga rosła.
Medserv United Tork dwa do trzynastu. Znów na pozycję lidera wskoczył Colian, ale ma najwięcej meczów spośród bezpośrednich rywali, a za plecami ciasno. Już tylko Medserv nie zdobył choćby punktu, a na pierwszą wygraną czeka brak sponsora. W trzeciej lidze Piast zdominował O I R P, rywal odpowiedział dopiero golem samobójczym i mimo że po zmianie stron również strzelił cztery bramki, nie wygrał. O I R P Seniors Piast Nadolice cztery do sześciu. Tabela wyglądałaby tak, gdyby nie to, że wygląda tak. Do ligi dołączyło sześć ekip, które pierwotnie miały grać w edycji halowej. Lider się nie zmienił, ale już na piątym miejscu ekipa bez porażki. Wspomniane już drużyny, które dołączyły do ligi w minionym tygodniu, grały między sobą, nadrabiając zaległości. Tylko jedna z nowych ekip po rozegraniu dwóch meczów zgarnęła komplet punktów. cztery do jednego do przerwy było efektem zdecydowanej przewagi w pierwszej połowie i mądrej obrony w drugiej. B S H Wrocław trzy M pięć do dwóch.
W dwóch pierwszych meczach okazuje się, że B S H marnowało się jako drużyna halowa, bo to typowa drużyna pod balon, tak?
Tak, tak. E, może nie typowo pod balon, faktycznie no, na hali nam nie do końca tak szło. Tutaj jednak e, trochę wzmocnień w składzie, dodatkowo motywacja, no gramy z drużynami trochę lepszymi, jakby nie patrząc, e, my byliśmy tym powiedzmy outsiderem, nikt nas nie brał w roli faworyta, to też nas trochę no, zmobilizowało do tego, żeby e, pokazać wszystkim, że naprawdę to jest wartościowa ekipa i, i po tych wzmocnieniach Marcin Wielkopolski, Dominik, e, no i Konrad w końcu się wstrzelił, e, naprawdę idziemy do góry. Dobre początki, mam nadzieję, że koniec będzie jeszcze lepszy, na to liczę.
Stawialiście sobie jakieś cele przed tym sezonem?
Przed halowym tak, tutaj to jest taka niespodzianka, bo no nie graliśmy, nie? Jeszcze ani w takim składzie, ani nic, ale przed halą stawialiśmy sobie tak awans, nie? I właśnie chcieliśmy zaatakować z takiej pozycji z tyłu i udało się. Przynajmniej na razie.
W innym meczu nowych Goja wygrała pierwsze starcie i gdy wydawało się, że mogą powalczyć o medale, prowadząc do przerwy z Feniksem dwa do czterech, przegrała.
Feniks, Goja Wrocław osiem do sześciu.